Czy teoria mówiąca o tym, że nie pragnąc nic, otrzymujesz wszystko, jest prawdziwa, czy jest to tak naprawdę fikcja, czy, to, czy też jest to po prostu takie e, uzasadnienie, tak, e, dla nas, że nie musimy się o nic starać, a tak naprawdę co najlepsze nas spotka, a jak ktoś się mocno stara, to mu to nie wyjdzie, albo jak ktoś się mocno stara e, i tak może mu to nie wyjść, tak? No właśnie, jakie tak naprawdę powinno być podejście, żeby osiągnąć cele, które zamierzamy i czy ta teoria jest e, prawdziwa, zgodna? Sprawdźmy to. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat ciekawej teorii, która często pojawia się w internecie. Są takie osoby, już pomijam coachów jakichś czy mentorów, tak? Chociaż no często są to słowa po prostu na wyrost, którzy uważają, że nie pragnąc nic otrzymujesz wszystko w życiu. Bardzo lakoniczne zdanie, mówiące też bardzo wiele, tak? Czyli na przykład jestem człowiekiem skromnym, który nie pragnie po prostu tutaj, tak, tutaj nic takiego wielkiego dla siebie, a okazuje się, że dostępuje zaszczytu, poznaję fantastyczną kobietę, mam fantastyczną pracę, dorabiam się, mam dom, dzieci, to, tego, samochód, tak? Czy tak by rzeczywiście to miało działać? Ja nie mówię o sobie, tylko mówię na, na temat przypadku, przy, przy, przykładowo Kowalski, tak na przykład. Czy w ten sposób myśląc można to wszystko osiągnąć? No chyba nie do końca, tak? Natomiast jest to teoria, która może być po części prawdziwa, tak? No bo mimo wszystko, żeby coś mieć w życiu, to trzeba do tego dążyć, tak? Na przykład wiele osób uważa, że jest nieszczęśliwych w miłości, e, wierzy pewne zapewnienia wróżby, tak, że na przykład, a wróżka mi tam powiedziała, że po prostu poznam kiedyś kobietę i będę szczęśliwy, tak? E, I to będzie w ogóle po prostu przypadkowo. Natomiast, ja nie mówię o sobie, tylko przy, przy, przykładowo, tak? Natomiast też trzeba po prostu pamiętać o tym, że temu szczęściu trzeba pomóc. Oczywiście czasami można liczyć na zbieg okoliczności, natomiast no, równie dobrze może powiedzieć po prostu bezrobotny, który leży brzuchem do góry, no, kiedyś mi się uśmiechnie do mnie los, po prostu dostanę pracę dobrze płatną, przyjdzie sama do domu, albo na przykład tutaj tak wyślę totolotka i będę bogatym człowiekiem. No, można żyć takimi złudzeniami, natomiast niewątpliwie we wszystkim trzeba sobie po prostu pomóc, tak? Jeżeli ktoś rzeczywiście chce mieć miłość, poznać miłość, no to musi coś w tym kierunku robić, tak? Jeżeli zamknie się w czterech ścianach, to będzie mu to teoretycznie ciężko. Oczywiście może poznać przez internet, no ale zwiększa swoje szanse, czy też prawdopodobieństwo wychodząc z domu, spotykając się z po prostu znajomymi.
E, oczywiście na portalach randkowych też pewnie, tak? Natomiast coś musi robić w tym kierunku, tak? Jeżeli mu na tym zależy. Jeżeli ktoś chce być po prostu tutaj człowiekiem majętnym, no to coś musi w tym kierunku robić. Może mu się nie udać, może splajtować, może stracić pracę, e, może mu biznes nie wypalić, tak? A natomiast mimo wszystko musi coś w tym kierunku robić. Może nigdy nie będzie tym majętnym człowiekiem, ale coś w tym kierunku musi robić. Więc tutaj ta zasada, bym powiedział w ten sposób, nie pragnąc nic, otrzymujesz wszystko. E, to bym powiedział w ten sposób, ta zasada jest dobra, jeżeli masz pewien schemat na życie, to znaczy po prostu pracujesz sobie, e, tak, ma, masz pewne po prostu plany, marzenia na życie, e, nie ciśniesz ich bardzo mocno, tak, czyli na przykład w tym roku muszę koniecznie, nie wiem, po prostu znaleźć lepszą, lepiej płatną pracę, poznać po prostu kobietę, jeszcze wziąć kredyt na mieszkanie i to wszystko na raz. Tylko masz takie na przykład marzenie, nie wiem, młody człowiek myśli o tym, że po prostu tak chce sobie ułożyć życie, mieć lepszą pracę, mieszkanie kupić i tak dalej. No i rzeczywiście, ale wykonujesz swoje po prostu tak, jakby to jest, to jest w kwestii praktycznie twoich celów, planów, czasami nawet marzeń, bo na przykład wydaje ci się, że nigdy nie będziesz mieć tyle pieniędzy, żeby móc kupić mieszkanie, czy nawet takie zarobki, żeby mieć kredyt w banku i tak dalej, dostać kredyt. No ale jakby nie poddajesz się tak, może nie aż tak, że po prostu każdego dnia tu walczysz z przeciwnościami losu, natomiast masz to po prostu z tyłu głowy, a mimo tego po prostu tak traktujesz szacunkiem wszystko, co przychodzi, tak? Nawet na przykład jak coś ci się nie udaje. I wtedy rzeczywiście, jak konsekwentnie do czegoś dążysz, po prostu tak, nawet jak ci się nie udaje, to po, po drodze te poszczególne elementy mogą się poskładać w całość, tak, kostka Rubika, tak? Coś, co ci się wydawało, że jest po prostu kompletnie niemożliwe, może się to po prostu ułożyć, tak? Tylko ktoś powie, no tak, ale bardziej prosto, tak? No na przykładzie można to świetnie oddać na przykład sportowców, czy też piłkarzy, tak? Wszyscy znamy tutaj Roberta Lewandowskiego, który dzisiaj, no kiedy to nagrywam, święci triumfy, tak jeśli chodzi o Barcelonę, zdobywa po prostu sukcesy, laury, gigantyczne pieniądze, bramki dla Barcelony, świetny piłkarz, rodzinę ma, tak, żonę, dwójkę dzieci, córki, to. Natomiast był taki czas, kiedy po prostu miał tam szesnaście czy siedemnaście lat i Legia Warszawa go wyrzuciła, tak, musiał sobie odebrać po prostu papiery, nikt w niego nie wierzył, po prostu tak w jego potencjał i tak dalej. Czyli on konsekwentnie, on nawet nie wiedział, jak daleko po prostu zaprowadzi go ta droga, ale konsekwentnie chciał po prostu być tym piłkarzem. Oczywiście zanim doszedł na ten po prostu tak piedestał, no to po drodze minął, miał różne kluby, był w różnych klubach, natomiast konsekwentnie, konsekwentnie praktycznie to sobie wszystko budował, tak, potem poznał dziewczynę i to, i to wszystko po prostu szło po kolei. Czyli ta zasada, nie pragnąc nic, otrzymujesz wszystko, sprawdza się, jeżeli cokolwiek po prostu robisz w tym kierunku, masz pewien po prostu wyobrażenia dotyczące życia. Oczywiście te plany też muszą być racjonalne, tak, no bo jeżeli założę, że będę miliarderem, no to teoretycznie jest to możliwe, tak, natomiast prawdopodobieństwo tam jest pewnie jeden do iluś tam milionów, tak, mało prawdopodobne. Natomiast jeżeli masz takie przyziemne po prostu plany czy yy, marzenia, no to tutaj To po prostu nie stoi raczej na przeszkodzie, tak? Nie stoi to praktycznie tutaj na przeszkodzie, tak? Czy nawet jakimiś zaczynając jakichś małych praktycznie plażeń, marzeń, tak? Kiedyś widziałem takiego TikToka, że jakaś jedna dziewczyna po prostu tutaj na TikToku robiła taki filmik, że miała taki, brzydko mówiąc, ból dupy, bo miała dwadzieścia parę lat i patrzy na swoich znajomych, którzy już mają dom, basen, dzieci, rodzinę, tak? A ona dalej mieszka z rodzicami, tak? No, nie wiem, czy wszyscy dwudziestoparoletni ludzie od razu mają dom z basenem i tak dalej, może że część rzeczywiście ma, natomiast nie, to jest, to jest rzeczywiście tak nieprawdopodobny przeskok, bo przede wszystkim tak, no może się uda i jak będzie na TikToku pracować, to zarobi na ten dom, natomiast rzeczywiście na tym TikToku, jak będzie cały czas przesiadywać, no to zmniejsza swoje prawdopodobieństwo na to, żeby mieć taki plan. Po drugie, robi nieprawdopodobny przeskok, tak, bo nawet nie ma jeszcze mieszkania czy jakiejś kawalerki, a już by chciała mieć dom z basenem, tak, wydaje się, że może nawet to uzyskać, nikt jej tego nie po prostu blokuje, natomiast niech zacznie po prostu od przyziemnych celów, tak, a więc przede wszystkim mieć jakąś stabilną pracę, wyprowadzić się od rodziców, a potem pomyśleć, żeby kupić kawalerkę. Oczywiście mogą być kontrowersje, tak, bo ktoś powie, no tak, ale nie wiem, mieszkanie w Warszawie kosztuje tyle, co dom pod Warszawą, to no już pomijam takie kwestie, tak, jakby tam wchodzone miliony jakieś, tak, milionowe sprawy, no ale jakby tak rozumiecie kolej rzeczy, tak, że tak by na przykład, nie wiem, kierowca świeżo upieczony już chce mieć Ferrari, tak, no nie zacznie po prostu od tego najtańszego samochodu, zda prawo jazdy, uczy się na jakichś e, e, zwykłych samochodach, tak, e, potem sobie kupi jeden szybszy, drugi szybszy, bo i nawet przeskoczenie na ten szybki Ferrari samochód w wieku osiemnastu dziewiętnastu lat, no to nie jest zbyt dobre, tak, i dla, na, dla niego po prostu, dla jego bezpieczeństwa, a też nie będzie miał takiej satysfakcji z e, po prostu jazdy tym samochodem, bo jak będzie jeździł różnymi tańszymi samochodami, to potem dopiero zobaczy, jaki to jest przeskok, jeśli chodzi o to Ferrari, tak? Jeżeli go kiedykolwiek będzie w ogóle na to stać, tak, no ale e, mówimy tak. Czyli tutaj ta teoria sprawdzi się, jeżeli mamy pewien zarys dotyczący tego, co chcemy osiągnąć w życiu, w, w głowie. Oczywiście też to trzeba po prostu racjonalnie, tak, no bo e, ciężko też po prostu tak osiągnąć pewne cele, e, tak, jeżeli na przykład masz pracę i w tej pracy nie przeskoczysz pewnej kwestii finansowej, pewnego pułapu finansowego, a ty marzysz na przykład o jakimś fantastycznym życiu, no to jest to raczej po prostu mało prawdopodobne, tak, czyli mierz siły na zamiary tak naprawdę. Czyli ta teoria może się sprawdzić, natomiast ona moim zdaniem nie sprawdzi się, jeżeli po prostu ktoś nic nie będzie robił, tak, ma pewne marzenia i to wszystko to samo do niego przyjdzie. Samo raczej nic nie przyjdzie, tak? Może pewne rzeczy, może miłość rzeczywiście spotka, to będzie kwestia przypadkowa, może nic w tym kierunku nie robić. Natomiast jeżeli tylko to marzenie się odnosi do miłości, no to to może się sprawdzić, tak? Ale inne kwestie, coś w tym kierunku trzeba robić, tak? Nawet jeżeli e, tutaj to nie wychodzi, nawet e, po prostu jeżeli e, ponosi porażki, tak? Ale coś po prostu w tym kierunku musi robić, tak? Nawet mm, drobne takie elementy po prostu, tak, w, w, w budowaniu tej, w, jakiegoś planu na życie, mogą mieć gigantyczny później wpływ, tak? Czyli na przykład ktoś powie, no tak, ale ja nie mam perspektyw, nie mam pieniędzy, nie mam możliwości, nie mam kontaktów i tak dalej. No dobrze, ale możesz nad czymś innym po prostu popracować, tak? Możesz na przykład, nie wiem, popracować nad nauką języków, to nie wymaga od ciebie pieniędzy, tak? Możesz się uczyć języków obcych na przykład na YouTubie. Czyli możesz nad pewnymi aspektami popracować, nad którymi po prostu yy, nie masz wpływu. A jak będziesz mieć pieniądze, to wtedy może rzeczywiście yy, pójdziesz na kurs angielskiego albo weźmiesz korepetycję, tak? Czyli szukać te możliwości, które masz, pomimo tego, że możesz zdawać sobie sprawę, że nie masz kompletnie możliwości, tak? To jest pewien paradoks, tak? Nie mam pieniędzy, jestem kompletnie biedny, tak? Nie wiem, chcę nauczyć się języka, mieszkać za granicą, nie chcę mieszkać w Polsce, tylko w jakimś Stanach Zjednoczonych, tak? Ja mówię przykładowo, nie mówię o sobie. No to na przykład możesz się uczyć tego języka, tak? Yy, po prostu już z tym YouTube'em, tak? Czy na przykład w jakiś inny sposób przez internet, tak? Za darmo, a jak będziesz mieć pieniądze, to jeszcze lepiej go podszlifujesz, tak? I, po, i w podobny sposób myśleć, jeśli chodzi o inne kwestie. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć.